Hejka, hej, witam Was dzisiaj ponownie na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie po tytule, będziemy robić Get Ready With Me na Wigilię. Także jeżeli jesteście zainteresowani, co ja Wam proponuję na tegoroczną Wigilię i jakimi kosmetykami wykonam dzisiejszy makijaż, no to koniecznie zostańcie ze mną i zapraszam Was do oglądania. E, dobra, słuchajcie, tak sobie teraz przy-, przemyślałam, że w sumie to nie będzie o tyle Get Ready With Me, co makijaż. Po prostu, bo nie wiem, czy będę Wam pokazywać moją stylizację, bo nie wiem, w czym jeszcze na Wigilię pójdę. Może pokażę Wam ją po prostu we vlogmasach, a dzisiaj zostańmy, że to będzie po prostu makijaż a na Wigilię. Nie wiem, co mi się uryło z tym Get Ready With Me. Nieważne. W każdym razie przygotowałam sobie produkty drogeryjne, ale mam też na przykład paletę z Norviny, czy tusz Better Than Sex, mm, bo chcę ten makijaż wykonać produktami, które uwielbiam. Słuchajcie, dlaczego zdecydowałam się na takie produkty, a na przykład nie robię Wam e, makijażu produktami stricte drogeryjnymi? Ano na przykład dlatego, że ja wychodzę z założenia, że na Wigilię to fajnie by było mieć makijaż, który przede wszystkim jest wykonany ulubionymi produktami, które na pewno wiecie, że Wam się dobrze sprawdzają, że się dobrze utrzymują i zawsze wyglądają po prostu dobrze. I ja na przykład mam tutaj takie produkty przed sobą i dzisiaj będę ich używać. To są takie moje jedne z bardziej ulubionych produktów w ostatnim czasie, po które sięgam praktycznie zawsze. Zresztą przewijały się też u mnie na live'ach na Instagramie, czy to w różnych filmikach. Nie pamiętam, kiedy ostatnio przygotowywałam dla Was makijaż, a nie test, dlatego postanowiłam, że właśnie Wigilia będzie dobrym do tego momentem. Mam też rzecz, którą dzisiaj będę testować, co prawda, ale wydaje mi się, że to akurat można przetestować, że tak powiem, bo są to pędzle. Są to pędzle z AliExpress i pewnie już się możecie domyśleć, co to za pędzle. Już Wam tutaj pokazuję. O, mamy to. Słuchajcie, są to pędzle firmy... I teraz jak się wymawia tą nazwę? Jessup? Jessup? Nie będę kaleczyć, wiemy już, co to za pędzle, po prostu będę Wam e, mówić, jeżeli będą tutaj numerki, czy też nazwy, co to są za pędzle, jaki model. Ale najzwyczajniej w świecie nie będę już mówić tej nazwy i nie będę jej kaleczyć, bo potem się tylko denerwujecie w komentarzach, także już wiecie, co to za pędzle, oczywiście link będzie w opisie. I teraz tak, ja sobie dzisiaj tych pędzli będę używać, zobaczymy, jak się sprawdzają pod koniec tego makijażu. Wydaje mi się, że to jest taki sprawiedliwy test dla nich, tym bardziej, że ja nie mam pędzli jakichś zlogowanych firm, że tak powiem, tylko właśnie pędzle z AliExpress, głównie i z chińskich stronek. I ja po prostu mam taki miszmasz w pędzlach, że szkoda gadać. No ale dobra, może przejdźmy do makijażu. I wezmę sobie najpierw pomadkę do ust.
Ja mam tutaj pomadkę z Be Neutral e, o smaku, zapachu pomegranate. Pomegranate, jak ja to mówię. E, I zaczynam od tego, że nawilżę sobie usta, bo jak widzieliście na vlogmasach strasznie popękały mi kąciki, wyglądam jak taki mały joker, a mam dzisiaj zamiar nakładać czerwoną pomadkę, to co by nie wyglądać zbytnio jokerowa, to jeszcze sobie przed nałożeniem nawilżę usta, akurat się mi wchłonie przez ten czas. I zaczynamy standardowo od oczu. Oczywiście korektor z Catrice Liquid Camouflage. Ostatnio mi się coś e, powaliło i zamiast Liquid Camouflage mówiłam Liquid Control na live'ie i żeście mnie poprawiali, także warto być ze mną e, na Instagramie, bo robię wam live'a. Jak widzicie, na moich powiekach e, wydziela się dużo sebum i zawsze są takie dosyć tłuste. Także u mnie bez korektora czy też jakiejkolwiek bazy to ani rusz. Sporą warstwę, nie żałuję sobie, bo przecież to tylko korektor. Biorę gąbkę i rozprowadzam sobie gąbką. Gąbka pochodzi z Pierre René. Jest, wygląda jak Wibo, ale jest dwa razy miękciejsza od Wibo. Naprawdę. Jest przekozacka, ciężko się ją myje ogólnie, bo jest taka dosyć plastelinowata, taka mega miękka i ciężko się ją myje, co prawda, ale jest naprawdę, naprawdę fajna, jeśli chodzi o korzystanie z niej i na pewno mogę Wam ją serdecznie polecić. Podlinkuję Wam ją oczywiście na dole, jak wszystkie kosmetyki, których tutaj dzisiaj użyję. I co robimy dalej? Już wyglądam troszkę dziwnie. Tak, sięgam po pędzle do oczu, które tutaj mam w zestawie. I teraz tak. Tak wygląda zestaw moich pędzli do oczu. E, jak widzicie, mamy tutaj języczkowy, taki do odcinania cut crease, sztywny, bardzo cieniutki, e, w okrągłym kształcie. E, mamy tutaj puchacze trzy. Dwa takiej większej wielkości i jeden taki bardziej precyzyjny. Mamy coś małego do nakładania świecących cieni i coś ściętego, co może mi dzisiaj posłużyć do brwi. Także sięgam sobie tego pośredniego puchacza i zaczniemy od nałożenia tego cienia i nałożę go sobie praktycznie na całe załamanie jako moją bazę dla oka. I delikatnie, naprawdę delikatnie otrzepać pędzelek, bo te cienie są mocno napigmentowane. I budujemy sobie zewnętrzny kącik i załamanie powieki, naprawdę tak wiecie. Także nakładamy minimalną ilość tego cienia po obu stronach. Zaznaczamy sobie delikatnie kształt naszego oka, który chcemy uzyskać. Dobra, jak już to na oczach mamy, to teraz sięgam po hmm, ten bordowy cień i będę sobie zaznaczać mocniej zewnętrzny kącik i do tego będę sobie budować mocniejsze załamanie Żeby mieć ten zewnętrzny kącik ładnie po prostu podkreślony. A, i taki disclaimer. Ja nie jestem makijażystką. Mówię Wam tylko to, co mi się wydaje za słuszne i to, co mnie akurat odpowiada, nie? Żeby potem nie było jakiejś dramy mi w komentarzach. Ja nie jestem jakaś perfekcyjna, ale też nie wydaje mi się, żeby szło mi to na tyle źle, żebym nie mogła Wam pokazać, jak wykonuję jakieś makijaże czy coś takiego. No ale wiadomo, jest to do ocenienia indywidualnie dla Was. I przejeżdżam przez całe załamanie, budując sobie je. I dokładam sobie do momentu, aż efekt będzie mnie zadowalał, zostawiając sobie tutaj jasną przestrzeń, żeby nie musieć odcinać cut crease, tylko po prostu nałożyć glitter glue z N Y Xa i coś świecącego, żeby ładnie nam tu połyskiwało. Dobra, jak już to mamy zrobione, to teraz sięgam po glitter glue i mamy, słuchajcie, glitter glue z N Y Xa, tak wyglądający. I teraz co ja robię? Biorę ten pędzelek, który jest taki syntetyczny. Nakładam sobie glitter glue na rękę, dosłownie odrobinkę, taką kropeczkę. Biorę pędzelek i tym pędzelkiem nakładam glitter glue na takie białe miejsce, na tą białą przestrzeń, którą sobie tutaj zostawiłam. I rysuję taki zarys, jakbym odcinała sobie po prostu powiekę. O, no. Jak już glitter glue mamy nałożone, to sięgam po taki drobny pędzelek i nałożę sobie świecące coś i użyję sobie tego cienia stąd. Tak, tak myślę. I nałożę go na całą tą wolną przestrzeń, która mi tu została i zobaczymy, co dołożymy dalej. Wow! Pierwszy raz widzę, żeby ten cień się nałożył taką ilością. Fajnie. No i słuchajcie, zaczyna nam się tutaj dziać magia. Tam się jeszcze rozblenduje grawe... krawędzie. Krawędzie, ale mamy to, moi drodzy, mamy. No przepięknie to wygląda, a ten pędzelek sprawdza się do tego idealnie. Powiem Wam, że w mojej kolekcji nie miałam takiego pędzla, który by wyciągnął. Wiadomo, że glitter glue też robi swoje, ale ja widzę nawet, jak ten cień się nakłada na ten pędzelek i jak się pięknie transferuje mi tu na oko. No magia. Wygląda to przepięknie. Dobra, teraz żeby zatrzeć granice, biorę sobie ten pędzelek taki najbardziej, że tak powiem, punktowy. I jeszcze, żeby zatrzeć sobie tutaj granicę, to myślałam, że dołożę sobie ponownie tego bordowego cienia. Przy samej linii łączącej dołożę sobie tego cienia, żeby wzmocnić tutaj mój zewnętrzny kącik i żeby właśnie ładnie te cienie ze sobą połączyć. No i w sumie makijaż górnej powieki mamy skończony. Jak widzicie, szybko, ładnie i tak Bez, że tak powiem, większego problemu udało mi się tutaj zrobić makijaż tymi pędzlami do oczu. Co prawda użyłam tylko trzech, czterech, ale jestem mega zadowolona jak na tą chwilę. Nałożymy sobie podkład. I ja nałożyłam sobie serum, więc nie nakładam dzisiaj żadnej bazy ani nic z tych rzeczy. I podkład, jakiego będę używać, to jest Match Perfection. I ja mam kolorek sto. I właśnie jego będę sobie dzisiaj nakładać na twarz. Także biorę duży pędzel, taki o, i otrzepuję sobie tutaj wszystko, co mi się osypało z powieki. Dobra. Biorę podkład i nakładam sobie prosto z opakowania, żeby nie brudzić już rąk. I gąbeczką wklepuję podkład. Przeciągam sobie wszystko na szyję, co by tutaj mi się nic nie odcinało. Dobra, słuchajcie, jak podkład mamy nałożony, to teraz sięgam po korektor i oczywiście Catrice Liquid Camouflage w kolorze zero zero pięć. Także jego sobie nałożę. I teraz tak, nakładam go pod oczy. O, okej. Troszkę tu. I tutaj, bo mam takiego nieprzyjaciela, który się mi nie podoba. I teraz sięgam po gąbkę i wszystko ładnie rozblenduję. Dobra, jak już mam wykorektorowane to, co powinnam, to sięgam po mieszankę pudrów tych dwóch. O! I mam tutaj Wibo i Banana i ja je mieszam razem i to jest dla mnie najlepsza mieszanka. Także pod oczy nałożę sobie gąbką, a na resztę twarzy mam taki ogromny pędzel, który się nazywa do pudru. Tylko że on, jak widzicie, jeszcze się nie zdążył tak rozczapirzyć i jest taki jeszcze zbity. Ale myślę, że będzie fajny. Dobra, także biorę sobie pod oczami, utrwalę korektor, a potem będziemy się bawić resztą twarzy. Teraz sięgam po pędzel i będę nim nakładać puder na całą twarz. Teraz jak już mamy twarz spudrowaną, to użyję sobie cieni z Eveline i pomieszam dwa odcienie stąd, które tutaj mamy, i to są te dwa. Ten i ten. Ten dam bardziej w koniec brwi, a ten w początek. I jak ostatnio zauważyliście, zaczęłam używać też pomady z Wibo, którą sobie tu naszykowałam, ale chyba ją schowam z powrotem. Ale jak nagrywam dla Was filmy, to jeszcze pewniej się czuję z cieniami po prostu niż z pomadą, także sięgam sobie i będę wyrysowywać sobie brew.
Brwi mamy skończone, teraz mm, zrobimy sobie dolną powiekę. Tak, dokładnie, dolną powiekę i do dolnej powieki użyję sobie tych dwóch pędzli i tym nałożę sobie to bordo punktowo na początku jakby e, powieki tego. Coś takiego. No, biorę ten cień i będę rozmywać sobie dolną powiekę, żeby było troszkę bardziej delikatnie. Teraz wracam do pędzelka, którym nakładałam ten złoty cień. Nakładam go w zewnętrzny kącik, wewnętrzny, jaki zewnętrzny. Wracamy do tego pędzelka i tutaj jak nam się coś za dużo, blendujemy. I tak wygląda praktycznie cały makijaż oczu. Teraz sobie wytuszuję rzęsy mini maskarą z Too Faced Better Than Sex i ktoś mi tam zarzucił gdzieś, że ja mam same miniaturki z takich popularnych, droższych marek, nawet jeżeli, to co z tego? Jakby czy gdzieś ja kiedykolwiek powiedziałam, że dla mnie, żeby produkt był dobry, musi być z Sephory? Czy kiedykolwiek powiedziałam, że ja mam w cholerę tych produktów, takich wiecie, z wyższej półki? Nie! I czy mi z tym źle? Też nie. Słuchajcie, e, ja te miniaturki kupuję jeszcze zazwyczaj w promocji, więc płacę za nią tyle, co za tusz z drogerii, a nawet mniej, więc jakby nawet nie nazwałabym miniaturki tuszu Better Than Sex z wyższej półki w sumie. To jest jedna warstwa tego tuszu, no porównajcie sobie. Jest przekozacki, naprawdę. Rzęsy mamy wytuszowane. To teraz czas na dalszą część produktów i sięgamy po produkty do twarzy. Na Wigilii wolę być wykonturowana niż ocieplona i sięgam w tym celu po Lovely Golden Glow w odcieniu numer dwa, w takim mega chłodnym, mega fajnym odcieniu zresztą. I sięgam tutaj, mam taki pędzelek jajeczko i nim dzisiaj będę się konturować. Wydaje mi się być spoko do tej właśnie czynności. O wow, świetny jest ten pędzelek, naprawdę. Ok, jak twarz mamy wykonturowaną, to teraz sięgam po róż. I mam tutaj mniejszą wersję tego pędzelka i on się, to jest właściwie do highlightera, do rozświetlacza, do highlightera. Do rozświetlacza przeznaczony i właśnie z tą przeznaczeniem dzisiaj go użyję. I użyję sobie Goodness of Love standardowo Triple Baked Highlighter w kolorze Golden Goodness.
Nic dodać, nic ująć, prześwietny jest ten rozświetlacz i używam go nałogowo. I zaraz zobaczymy, jak ten pędzelek się sprawdzi. O tak. Mhm. Kozacki jest. Uwielbiam ten rozświetlacz. No zobaczcie. Ale żeby dodać sobie takiego dziewczęcego uroku, to użyję sobie różu i róż z Contigo Rosy. Rosie. Tak prezentujący się. To jest Strawberry Sorbet. I użyję sobie do niego, słuchajcie, mam tutaj pędzelek, który jest z przeznaczenia właśnie do różu albo do pudru. I nim sobie nałożę róż. To jest taki skunksik. Zmalowana, wiem, że uwielbia z takim skunksikiem nakładać sobie rozświetlacz, z tego co zauważyłam. Ja sobie dzisiaj go użyję do różu i zobaczymy. Bardzo ładny efekt uzyskaliśmy. Tutaj właśnie na policzkach chcę go mieć i sobie przyciągam, żeby mi się tutaj wszystko zblendowało. No kozak, ale mi się podoba ten makijaż. Przejadę sobie jeszcze tym pędzelkiem, co omiatałam twarz i wszystko tutaj ładnie zblenduję. I to jest pędzelek też właśnie do różu i do pudru. Dobra, mamy to, ale zapomniałam dodać rozświetlacza na nos. I na oko Kupidyna. Lubię, jak się świeci. Dobrze, moi drodzy, teraz przechodzimy już do ust. Strasznie szybko nam poszło. Mam tu trzy produkty. Mam Maybelline Super Stay Matte Ink, która jest mega trwała i z taką propozycją, że jeżeli lubicie zjeść troszkę bardziej tłusto, bo wiadomo, że są ludzie, którzy po prostu lubią takie jedzenie, to ta będzie idealna, nic jej nie zedrze. Po prostu nic, absolutnie nic. Możecie jeść całą Wigilię i być spokojni o to, że wasze usta będą wyglądać nienagannie. Mam też coś takiego od Makeup Revolution, to jest taka metaliczna pomadka, którą wzięłam, bo bardzo mi się podoba ten kolorek i to jest, słuchajcie, ona zastyga, ale tak połowicznie i też z jej trwałością bywa różnie. Natomiast ja dzisiaj użyję sobie czegoś od Bell i to jest Vinyl Lips. I słuchajcie, nagrałam wam tego test, ale ja nie wiem, ja mam zupełnie inne odczucie na temat tych produktów niż inni. I zastanawiam się, czy mam go wstawiać, czy może dać im drugą szansę i spróbować inaczej tych produktów. Cały czas się zastanawiam, no w każdym razie dzisiaj użyję sobie Vinyl Lips w kolorze zero trzy Candy Apple. Taką się prezentuje. I dzisiaj jego będę używać na usta.
On ma konsystencję takiego gęstego błyszczyku. Wiadomo, że to nie będzie trwałe, ale strasznie mi się podoba, jaki efekt daje na ustach. Słuchajcie, jak widzicie, mój makijaż jest skończony. Musicie uważać z tą pomadką, bo lubi zostawać na zębach. I musicie sobie tam, wiecie, jak już się umalujcie, to spójrzcie sobie, czy wam przypadkiem nic nie zostało na tych ząbkach. I tak, moi drodzy, tak się prezentuje mój makijaż na Wigilię. Dajcie mi koniecznie znać, jak wam się podoba moja propozycja i jak wy macie zamiar umalować się na waszą Wigilię. A, i zapomniałam wam powiedzieć, pędzle są genialne. Polecam wam z czystym sercem, bo naprawdę są świetne i uważam, że jak za tą cenę lepszych pędzli po prostu nie dostaniecie. Polecam, naprawdę polecam. A tymczasem ja już uciekam, a my widzimy się już niedługo w następnym odcinku. Cześć!